Cześć, dzisiaj będziemy rozmawiali o przewodach hamulcowych, o miedzianych przewodach hamulcowych. W portalu warsztat kropka p l jakiś czas temu opublikowaliśmy wielki test miedzianych przewodów hamulcowych. Artykuł poświęcony porównaniu przewodów od kilku producentów. Test zrealizowany i przygotowany przez polską firmę Przedsiębiorstwo W P. Pod tym artykułem pojawiło się mnóstwo pytań, mnóstwo komentarzy dotyczących zasadności stosowania przewodów miedzianych, do legalności tego stosowania i tego, co się z tymi przewodami wskutek użytkowania dzieje. Zebraliśmy te pytania i dziś zadamy je naszemu gościowi. Jest nim Damian Sołtysiak z Przedsiębiorstwa W P. Witaj, Damianie.
Witam Ciebie, witam wszystkich widzów.
Damian, przejdziemy może do tych pytań, które dostaliśmy w komentarzach, w licznych komentarzach i, i, i wielu dyskusjach pod, pod tym artykułem. Pierwsze pytanie. W Polsce auto z miedzianymi przewodami hamulcowymi nie zaliczy badania technicznego. Taka opinia się pojawiła. Prawda to czy fałsz?
Zanim rozwinę temat, to, to tak, to od razu powiem, że, że, że fałsz, <laughs> że, że nie ma takiej podstawy prawnej, aby um, podważać zasadność stosowania miedzianych przewodów hamulcowych. Tę sprawę w Polsce regulują dwa dokumenty. Pierwszy z nich to jest rozporządzenie ministra infrastruktury z kwietnia dwa tysiące piętnastego roku dotyczącego sposobu i zakresu wykonywania badań technicznych. I w tym rozporządzeniu jest cały podpunkt jeden kropka jeden kropka jedenaście, który dotyczy stricte przewodów sztywnych hamulcowych. I, i tam są wymienione cztery podpunkty, które zwracają uwagę na nieprawidłowości i usterki w tym układzie. I to są wymienione um, nieszczelność na przewodzie lub jego połączeniach, stan grożący awarią lub pęknięciem, przemieszczenie przewodów i nadmierne skorodowanie. Drugi podpunkt, taki bardziej ogólny, odnoszący się do układu hamulcowego w tym dokumencie jeden kropka jeden kropka dwadzieścia jeden, to wśród tam wymienionych parametrów ma zapis, w którym jest takie stwierdzenie, że nie można samowolnie dokonywać zmian konstrukcyjnych układu hamulcowego. I to właśnie ten zapis zrodził najwięcej takich domysłów i nieścisłości, bo osoby, które nie są zaznajomione z podstawą prawną takiego stwierdzenia, no błędnie interpretują to na niekorzyść przewodów hamulcowych, bo tutaj w skrócie, żeby tak nie, nie przedłużać, bo żeby nie trwało dwie godziny ta nasza wideokonferencja, to zmiana konstrukcyjna pojazdu w skróconej definicji jest to taka zmiana układu bądź elementów tego układu, która wpływa na zmianę przeznaczenia pojazdu, jego rodzaju, zmiana rozkładu mas, I takie zmiany najczęściej muszą być przeprowadzone przez jednostkę do tego delegowaną i najczęściej też wiąże się to z odnotowaniem takiej zmiany w dowodzie rejestracyjnym. Taki przykład, żeby zobrazować naszym tutaj widzom, czego to dotyczy, o czym tu gadam. To jest na przykład zmiana samochodu osobowego na ciężarowy. A gdybyśmy skupili się stricte na przewodach hamulcowych, to dotyczyłoby to na przykład, powiedzmy, gdybyśmy z jakichś przyczyn, nie potrafię wymyślić z jakich, chcieli dwuobwodowość układu zmienić na jedno, na jeden obwód lub zaślepilibyśmy któryś z przewodów, wyłączając go właśnie z obwodu.
Mhm.
No to ta, takie, takie działania są błędne i, i, i niepożądane i, i tego, te, tego to dotyczy. Tego dotyczą te zapisy. W żadnym wypadku nie ma, nie ma ani jednej wzmianki, czy to w jednym, czy w drugim dokumencie, która zabraniałaby stosować jakiego, jakiejś części z, z powodów materiałowych. Każdy, każdy element układu hamulcowego musi spełniać warunki techniczne, o których wspomina tutaj ministerstwo w, w swoich rozporządzeniach. I to tyle, jeżeli chodzi o, o ten temat.
Mhm. Wspominałeś tutaj akty ministerialne, polskie akty ministerialne, dlatego też chcę zapytać, jak to jest za granicą, bo nawiązuję do kolejnego pytania, wątpliwości, czy nawet stwierdzenia, że w Niemczech y, samochody z przewodami miedzianymi y, tracą dowody rejestracyjne przy kontroli. Prawda to czy fałsz?
Nie jest prosty temat, bo my jesteśmy świadomi tego problemu, tego procederu u naszych zachodnich sąsiadów. A, a problem nie jest łatwy, dlatego że my sprzedajemy miedziane przewody hamulcowe w wielu krajach na całym świecie, w tym także w Unii Europejskiej i nawet mamy przedstawicieli w Niemczech. I są stacje diagnostyczne, gdzie jak najbardziej te przewody są uznawane. No ale, ale tak jak, tak jak wspomniałem, też dostajemy sygnały, że, że czasami klient jest odsyłany z kwitkiem. No i tutaj problem rozgrywa się tak naprawdę też o ten nieszczęsny zapis o zmianie konstrukcyjnej w układzie hamulcowym, samowolny, samowolną zmianę konstrukcyjną. Bo tutaj dochodzi do też takich nadużyć w postaci interpretacji tego przepisu. Ciężko nam z tym walczyć, bo tak naprawdę pozostaje albo odwołać się od takiej decyzji, spróbować wyjaśnić, uświadomić, ewentualnie no, znając tutaj podejście na tym rynku do tego aspektu, no, stosować przewody stalowe, no, tak żeby uniknąć sobie nerwów i, i, i czasu w rozwiązywaniu tego problemu.
I tyle tutaj, tutaj nie wiem, co mógłbym jeszcze więcej dodać, bo...
Mhm. Ale powiedz, czy kierowca wyjeżdżający autem zarejestrowanym w Polsce, z badaniami technicznymi w Polsce, gdzie zamontowane są przewody miedziane, musi w jakiś szczególny sposób obawiać się kontroli drogowej w Niemczech?
Nie, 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 absolutnie. To taki proceder raczej, jeżeli dostawaliśmy sygnały, to z tego, co mi wiadomo, dotyczy stricte przeglądów technicznych.
Badań technicznych, tak?
Mhm. Tak delikatnie to, to ujmę może, że, że są pewne grupy osób właśnie na, na, na rynku tym niemieckim, które uważają, że nawet nie powinno się stosować zamienników, tylko części oryginalnej. I to jest taka mentalność, powiedzmy, tutaj na tym, na tym rynku. I dlatego ciężko nam, nam z tym tutaj walczyć, bo jak najbardziej, jeżeli chodzi o kwestie takie, takie techniczno-prawne, to, to, to ten produkt spełnia wszelkie, wszelkie wymagania.
Kolejne pytanie od naszych czytelników. Dlaczego na pierwszym montażu nie są stosowane miedziane przewody hamulcowe?
No, tutaj chciałbym, żeby moja e, odpowiedź była bardziej spektakularna niż to, co za chwilę powiem. E, a odpowiedź jest taka dosyć prozaiczna, ale mam nadzieję, że kogoś to zaciekawi. E, zacznijmy od tego, że przewody stalowe są bardzo dobrym wyborem na, na przewody w układzie hamulcowym i dlatego są wybierane między innymi przez producentów. Spełniają wszystkie wymagania, jakie tylko są stawiane tego, temu elementowi, a w dodatku są tańsze. Są tańsze od przewodów miedzianych, co w ujęciu takim seryjnym, produkcyjnym robi sporą różnicę, tak? Bo w przypadku tam jednej naprawy, wymiany to nie miałoby znaczenia. Tak, tak w ujęciu takim globalnym jak najbardziej ma. Tutaj jeszcze dochodzi aspekt taki, że w przypadku przewodów miedzianych to jest taki dodatkowy aspekt. No, no, no producenci później straciliby zarobek w, w serwisowaniu takich aut, ponieważ mm, przewody miedziane są, nie mają nawet określonego okresu życia produktu, a okres życia produktu przewodów stalowych to jest około siedem do dziesięciu lat, co i tak jest bardzo długim okresem w porównaniu do, do innych elementów układu, nie wiem, tam klocków, przewodów elastycznych czy, czy, czy tarcz hamulcowych. Więc spełniają wszystkie wymagania, bardzo długo wytrzymują i są przede wszystkim tańsze. No, sytuacja diametralnie się odmienia, kiedy mówimy o, o wymianie przewodów. Wtedy mm, osoba, która wymienia przewody, mm, zyskuje z przewodami miedzianymi jedną ogromną zaletę, może, no, może nawet dwie, ale, ale mm, ta, która zaważyła o sukcesie przewodów e, jako zamiennika stalowych.
Mhm.
Jest to mm, łatwiejszy proces mm, Kształtowania takich przewodów i ich obróbki w postaci spęczania końcówek. Ma to duże znaczenie, bo tak jak w przypadku procesu pierwszego montażu, przewody stalowe już wyprofilowane na linii są montowane do, do podwozia, a następnie dokładane są inne elementy podwozia i osprzętu. Tak później w przypadku wymiany przewodów no, staje się karkołomna próba poprowadzenia przewodów w tym układzie, tak jak przewidział to producent, i spęczenia te, tych przewodów. I w tym momencie ta różnica nawet tych, tych dwudziestu procent w cenie jest niewspółmierna do tego, o ile szybciej i łatwiej wykona się taką wymianę i naprawę, a zyskuje się tak samo z dużym naddatkiem wytrzymałość na naciśnienie, które panuje tam w układzie. No i dodatkową cechą, no, która też nie, nie powinniśmy o niej zapominać, to jest właśnie to, że, że po wymianie na przewody miedziane użytkownik praktycznie może zapomnieć o obsłudze tego elementu, ponieważ no, nie koroduje on w sposób degradowalny dla, dla tego elementu. No więc praktycznie kończy żywota taki przewód raz z żywotem auta, <laughs> że tak powiem.
Kolejne pytanie, już chyba ostatnie od naszych czytelników. Czy przewody miedziane się utleniają? Użytkownicy niektórzy skarżą się na to, że one po jednym sezonie po odmontażu już są zielone. Co to właściwie oznacza?
Mhm. No to oznacza, że mamy szczęście.
O.
<laughs> A ujmując to, to tak bardziej profesjonalnie, to jest bardzo pożądane zjawisko. Tutaj no nie ukrywam, że też śledziłem tę sekcję komentarzy pod artykułem i, i, i na portalach społecznościowych.
Aha.
I nawet przeszło mi przez myśl, czy by nie zrobić jakiegoś tutaj właśnie testu, jakiegoś kolejnego artykułu na ten temat, tylko to jest kwestia, że nie wymyślimy koła na nowo. Czyli ujmę to w ten sposób, że to, o czym wspominałeś, to utlenianie jest kwestią takiej podstawowej wiedzy chemicznej i materiałoznawstwa i bardzo się cieszę, że mogę tutaj teraz wyjaśnić tę kwestię tutaj osobom, które miały wątpliwości. Drodzy widzowie, każdy metal ulega utlenianiu, czyli korozji. Z tym, że właśnie w przypadku miedzi mamy do czynienia ze zjawiskiem bardzo pożądanym, ponieważ powstający na powierzchni materiału tlenek jest bardzo ściśle przylegający do, do powierzchni i tworzy on taką warstwę tlenku miedzi zwanego patyną. Ten taki zielony właśnie nalot zabezpiecza przed procesem utleniania wgłębnego, czyli dalszą degradację rurki.
Tak najprościej ujmując, po prostu tworzy taką barierę ochronną przed dalszą korozją. To sytuacja jest zgoła odmienna w przypadku właśnie stali, przewodów stalowych, gdzie jeżeli już dojdzie do korozji, no to jest to proces postępujący, co wiąże się z tym, że po pewnym czasie właśnie przewód może pękać lub właśnie wręcz się kruszyć nawet w rękach. No więc jeżeli ktoś wymienia przewody na miedziane i, i, i po jakimś czasie, nawet po jednym sezonie ma, ma zielone te przewody, to, no to może, nie wiem, traci na estetyce, chociaż to jest kwestia gustu, ale, ale zyskuje, że tak powiem, od natury zabezpieczenie antykorozyjne dla swoich przewodów.
Mhm. Dziękuję Ci bardzo za to wyjaśnienie, dziękuję za to spotkanie. Ja tylko zaznaczę, nie jest to materiał sponsorowany, chcieliśmy po prostu rozwiać wątpliwości, które pojawiły się pod tym, pod tym artykułem, bo tych wątpliwości jest sporo. Pewnie, Damian, często spotykacie się z pytaniami o, o przewody miedziane. Pewnie głównie dlatego, że samochody na pierwszym montażu uzyskują jednak te przewody stalowe, to jest jednak pewna zmiana i stąd pewnie te liczne wątpliwości i pytania.
Tak, na pewno to jest, to jest przyczyną. A drugą sprawą jest
Mhm.
to, że no na rynku przewody, przewody hamulcowe w ogólnym ujęciu, nie mówię tylko o miedzianych czy stalowych, ale nie, nie ma tak powszechnie dostępnej wiedzy na ten temat. Dlatego no, no, nie dziwią nas te wszystkie komentarze, wątpliwości, które są zgłaszane. One nas tylko motywują do tego, żeby starać się przez różnego rodzaju środki przekazu, czy to przez właśnie artykuły, czy, czy nasze spotkanie tutaj, no, tą świadomość zwiększać, tak, żeby, żeby właśnie jakaś raz powtórzony mit, powtarzany, nie stał się w, w niektórych głowach prawdą, tak, tylko żeby rozwijać takie wątpliwości. No, między innymi z tego powodu też na Facebooku czy to na YouTubie publikujemy hamulcowy vlog W P, gdzie, gdzie stworzyliśmy taką platformę komunikacji do właśnie z, z mechanikami i do osób zainteresowanych tematem, no aby właśnie prze, przemycać te, te, te jakieś wskazówki techniczne, rozwiewać wątpliwości.
Mhm. Dziękuję Ci, Damian, za, za spotkanie i za wyjaśnienie tych kilku wątpliwości, które pojawiły się pod tym artykułem.
Bardzo dziękuję Tobie, dziękuję widzom i życzę miłego popołudnia, wieczoru, kiedy to oglądacie. Tam sobie dopowiedzcie.